Ojciec Pio mówi, niech Maryja będzie gwiazdą, która oświeci ci drogę. Będzie gwiazdą, która cię doprowadzi do celu, do nieba. Dzisiaj znowu kontynuujemy temat o Matce Bożej potędze i o tym, co ona może nam wyprosić. Stanisław Sadowski, witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio. Salve Maria, potem jest ten kanał, abyś poznał, pokochał i jak najwięcej ludzi też pokochało Ojca Pio. A dzięki temu poznał Boga, poznał wiarę katolicką i doszło do praktykowania gorliwego tej wiary. Po to jest ten kanał. Tylko coś nie zapomnij sobie zasubskrybować kanału, bo już wtedy wejdziesz w intencję też najbliższej mszy świętej o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. Wczoraj Ci mówiłem o potędze Matki Bożej. Dzisiaj znowu kontynuuję ten temat. E, ważny. Musimy poznać Matkę Bożą, jak ona jest potężna. Ojciec Pio zawsze mówił, zwracaj się do Matki Bożej. Jak widzisz jej obraz, skłoń się przed nim i poproś: Maryjo, ode mnie pozdrów Pana Jezusa. Maryja jakby doskonale nas prowadzi do Pana Jezusa. A ksiądz Antoniewicz dalej w swoim kazaniu, on tak mówi dalej. Jest bardzo ciekawe w ogóle. F. Jak zasługi Maryi przewyższają zasługi wszystkich świętych? Ja cię, wszyscy święci, nawet ojciec Pio, nie są w porównaniu z Matką Bożą, on tak mówi. Jak zasługi Maryi przewyższają zasługi wszystkich świętych? Taki potęga Maryi przechodzi ich potęgę. Potęgę wszystkich świętych. Bo jak mówi Bernard Święty, ona jedno wszystko u Boga wyprosić mogę. Ona jedna. Jedna Maryja może wszystko wyprosić u Boga. O Maryjo, mówił Anselm Święty, czego ty pragniesz niepodobna, aby się nie stało? A Bernard Święty dodaje, chciej tylko, a się stanie. Albert Wielki w imieniu Maryi tak się do nas odzywa. Proście, proście mnie, abym chciała, bo co ja chcę, to się stać musi. To jest taka wielka obietnica świętych dla nas. Po prostu to, co Matka Boża chce, to się stanie. Jak my, widać, jak ja widzę po sobie, jak dzisiaj czytam to kazanie, jak ja za mało ufam Matce Bożej. Czy ty ufasz Matce Bożej? No właśnie. Powinniśmy bardziej jeszcze zwracać się, szczególnie jak podążamy za Ojcem Pio, do, do niej, żeby wyprosić sobie łaski, żeby wytrwać na tej trudnej drodze w życiu. Życie jest trudne. Co dalej pisze? Czyż może być inaczej? Wszakże Maryja jest Matką Boga, wszakże Jezus jest jej synem, a jakiś syn zdoła się oprzeć prośbom matki swojej. Miłość, starania i pracę Maryi oka, około tego syna, póki żył na ziemi, włożyły na najsłodszego Zbawiciela jakby dług, z którego się on w niebie matce swojej wypłaca.
Grzegorz Święty mówi, Syn wypełnia wolę Twoją, jakby się z długu wypłacał. O, ciesz się i raduj, Maryjo, woła Metodiusz męczennik. My wszyscy jesteśmy dłużnikami Boga, ale Bóg sam jest Twoim dłużnikiem. Wszechmocny Syn, dodaje Piotr Damiani, wszechmocną uczynił matkę swoją. A ta potęga Maryi nie ogranicza się na niebie, to jest ciekawe, lecz na cały świat się rozciąga. Iluż cudów świadkiem była ziemia za wstawiennictwem Maryi. Jej, jej słucha przyroda cała. Ona ma władzę nad wszelkimi żywiołami. Ona miota piorunami i ucisza nawałnice morskie. Ona rozprasza moce nieprzyjacielskie i obala ich twierdze warowne. Nic się jej oprzeć nie zdoła. Ona też czuwa przy łożu cierpiącego. Ona pociesza znękanego w kajdanach. Ona karmi zgłodniałego. Ona opiekuje się sierotami i wdowami. Ona zwraca wzrok ślepym i słuch głuchym. Ona kruszy potęgę pokus natarczywych. Ona wskazuje kierunek zbłąkanym na drodze życia. Wszędzie i zawsze rządzi Maryja na tej ziemi, a błogosławieństwom i łaskom jej nie ma ani końca, ani miary. Ach, cóż by się z nami, biednymi, stało, gdyby Maryja zapomniała o nas, gdyby już spojrzeć na ten świat nie chciała. Bez takiej opiekunki, pośredniczki, pocieszycielki przemożnej, o jakże nam ciężko by tu do nieba się dostać. Ojciec Pio przecież mówił właśnie, idź do Maryi, chwyć się jej po prostu. To jest tak, jak, jakby pięknie sobie to wyobrazić, jesteś rozbitkiem na statku. Jesteś rozbitkiem, sztormy, wieje po prostu, sztorm, fale zalewają statek. Wypadłeś za burtę. I jest lina. Lina tobie jest dana i trzeba się chwycić tej liny. To jest Matka Boża, ta ręka Matki Bożej po prostu. Jak my się chwytamy tej liny na sztormie, to nie patrzymy się na inne rzeczy. Nie patrzymy się na wiatr, nie obchodzą nas wtedy fale, już chcemy wytrwać. Bo już tutaj helikopter nadlatuje, <laughs> żeby nas uratować. Musimy wytrwać przy tej linie, przy Matce Bożej. Inaczej nie wytrwamy do, do zbawienia po prostu. Tak, to jest taka ważna dzisiaj prawda. I jutro sobie porozmawiamy o tym, jak Matka Boża jest potężna nad czartami, nad diabłami. Jaka ona jest, jaka jest jej potęga. Tak to będzie. Odmówmy teraz co? Zdrowaś Mario za tych, co mają obejrzeć ten filmik, za tych, za wszystkie intencje z komentarzy. Nie zapomnijcie dawać też intencje w komentarzach, bo one będą, wszystkie intencje z komentarzy są włączone w intencje najbliższej mszy świętej o łaski za wstawiennictwem Ojca Pia. Jeszcze nie pamiętam, chyba będzie dwudziestego czwartego tam msza. O, to już niedługo. O, warto być. Sława Maria.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.
Podopieczni Ojca Pio to grupa tych, którzy pomagają mu zdobywać duszę. Zdobywać duszę dla Boga Ojca i pomagać innym zdobywać łaski. Pomagać też Tobie. Otrzymaj od Ojca Pio łaski, zostaj Jego, pod, wejdź pod Jego opiekę. Jak to zrobić? W opisie jest link, a dla nich są piękne prezenty, chociażby to, że co miesiąc jest, co, co rok jest za nie odprawione sześćdziesiąt mszy świętych o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. Czyż nie warto pomóc Ojcu Pio w apostolacie? Salve Maria.